Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku ym, i wracamy do mm, Minecrafta. Dawno nie graliśmy, więc wracamy do niego. A, a, jeszcze może możliwe, że dzisiaj wstawimy. O, o Jezus, pamiętam to. Jakie ja tu mam shadery? Możliwe, że jeszcze dzisiaj wstawimy. Um, ja dzisiaj wstawię mm, z V R-ów. Bo widziałem, że I am Cat się bardzo wybiło, ale jest jeden mały problem, bo mi się usunął cały progres i no będą, będziemy musieli zacząć od początku, ale spokojnie, damy radę, będzie wszystko git. Więc właśnie to była nasza taka tymczasowa baza, pamiętam, więc chyba się z niej wynosimy. No nie wiem, napiszcie, mówię wam, napiszcie jaką, jaką byście chcieli bazę w komentarzach, bo myślę i nie wiem, będziemy na razie chyba tak podróżować, bo ja chcę znaleźć wioskę, ale no, nie jest to łatwe. Płyniemy? O, zawsze wtedy płynęliśmy wtedy. Ja nie wiem, czy ja zostawiłem? Nie no, mam. Mam swoją łódkę na szczęście. Ach, uwielbiam grać na shaderach. Napiszcie też, czy chcecie jakieś mody może. Też będę mógł ściągnąć, nie wiem, może z jakimiś nowymi potworami, albo nie. No nie wiem, no dobra, skończmy ten temat. Grajmy! No to tak. Ym, gdzie, gdzie może być wioska? Dobra, płyniemy tam, bo widzę, że jesteśmy na <sighs> pustkowiu. Niestety. Jakbyście mnie dzisiaj dziwnie słyszeli, to się tym nie interesujcie. Um, słuchawki mi się tak trochę, no, zepsuły, jakby mogę to tak ująć. I widziałem, y, że nawet wam się spodobał filmik z Lethal Company, ale dobra, nie gadajmy już o filmikach i napiszcie w komentarzach hashtag pustkowie, bo jesteśmy na totalnym pustkowiu. Kompletnym pustkowiu. E, co to? Czemu tu się... Jezus, co tu się... Ale dziwne. O nie, bagna. Na bagnach nie ma wiosek, prawda?
Prawda? Nie dodali tych wiosek bagnistych. Tam są tylko te głupie wiedźmy, których akurat nienawidzę. E, szkielety. To ja podziękuję. Wiem, że jestem typem osoby, która w ogóle prawie nie gra w, nie gra w Minecraft. Dobra, no gram w Minecraft, ale... Jezus. Nie bardzo dużo, więc chyba... A. Co? Ach, głupia lilia wodna. W sumie jakaś lilia wodna. E, a tego tu chyba nie powinno być, ale nie wiem, nie podchodzę. Szu- Co tu się właśnie stało? Okej, nie wiem, ale wiem, że strasznie dużo dziwnych dźwięków jest. Ech, ja nie wiem, czy będziecie chcieli jeszcze trochę z Riders Republic. Myślałem, czy by wam nie nagrać z jednej gry, bo wiem, mogę, myślę, czy by Poppy Playtime nie nagrać. Powiem, że, że trzydziestego chyba stycznia ma wyjść trzeci, nie, czwarty chapter. Te, czwarty, no czwarty. Przyznam szczerze, boję się Poppy Playtime, naprawdę. Ta gra jest dla mnie, no, no boję się trzeciego chaptera. On jest trudny, straszny i niefajny. Dobra, jest fajny, ale no. O! Patrzcie, połowimy sobie rybki. Mm. Coś chyba... Jest! Dawaj! Jak to się robi? Nie wiem, nie umiem łowić w tej grze. Ym, czy to jest lawa? Lawa, lawa? Lawa. <gasps> Iron! Ej, jak? Ej, znalazłem Irona.
No i to się nazywa fart. Niedużo, ale coś tam jest. Mam pierwszego Irona. Pamiętacie, jak zginąłem w naszej pierwszej bazie? Ja później jeszcze tego zgubiłem. No to, to było combo. To najulubione moje combo chyba w tej całej serii. O, rafa kolorowa na pustyni. Super. Ciekawe. Ej, powiedzcie, czy chcecie Reusa nagrać. Reus dwójkę zagramy, bo chyba dwójkę mam. I chciałem wam pokazać, więc zapiszcie, czy chcecie Reusa dwójkę. Ej, tam jest grzyb. Czy to są liście? Ja sam już nie wiem. Mój, mój komputer ledwo w ogóle daje radę. To nie jest iron, prawda? Nie, to nie jest iron. Ale jest dużo jaskinia. Ja... Dobra. Widzę, że chyba jesteśmy zdani na bycie na pustyni. Ja nie wiem, co wyrzucić. W sumie nie wiem, po co mi jest te wszystkie rzeczy. Ja mam dwa złote jabłka, one się nie stakują, naprawdę. Nie no, stakują się, to czemu ja nie mam ich zestakowanych? Nie, ja sobie muszę zrobić jakąś skrzynkę. Albo szal... Marzę o szalkerze. Jak kiedyś w ogóle damy radę dojść. Wy to słyszeliście. Królik właśnie umarł gdzieś. Nie wiem gdzie. Błagam, żebyśmy znaleźli chociaż piramidę albo coś takiego. Hmm. Strasznie cicho. I wiem, to jest trochę cringe'owe, że ciągle jak jest noc, to <laughs> się tylko ukrywam. Ale dobra, ja tylko gadam i gadam na rzeczy, o rzeczach nie na temat. Naszym celem teraz no jest znaleźć wioskę. Ale jak? Nie wiem. Jakoś na pewno znajdziemy, ale no będę musiał się wysilić. O! Yy, nie, to nie jest to, o czym myślę. Mamy to! Wioska! Wioska! Ludzie! Wioska, a mój cień się wydłuża. Mamy wioskę.
Mamy, mamy wioskę. Jej, jej, jej. Dobra. Na luziku teraz sobie możemy. Obrabujemy ją szybko. Coś się zdobędzie, pohandluje się może. Jak będzie kowal? A, ja nie wiem, czy na pustyniach są, jest kowal. Czy w ogóle na pustyniach może być kowal? <gasps> Wielbłąd. Znajdź siodło. Chcę tylko siodło znaleźć. Kotek. Hej, kotku. Mam rybę? <gasps> Mam rybę! Kotku. Kotku. Kotku, mam, mam rybę. Mam rybę. Ryba. Ry, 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 ry. Ryba. Kotki. Ja mam rybkę. Proszę. Tu był mały kot. Tamten będzie bardziej... Gdzie tam, gdzie tam, ja sam. Mam rybę. Ej, czemu nie robią? One, oni jedzą tylko... Wiecie, tak, tak... Jezus, co? Dobra. Chyba tu nie ma kowala. Ja tutaj śpię teraz. Robimy bazę w wiosce. Tak, wiem, to głupi pomysł, ale tak. Robimy tutaj bazę. Ale najpierw... Tak, w pustynnych nie ma. Niczego fajnego tutaj nie ma, no ludzie. Czy tak biedna jest ta wioska? Kilka świń i już. Ej, a czemu wy mi uciekacie? Chcę tylko jedzonko. Piecyk. Dobra, czas zabić golema. To jest strasznie głupi pomysł, ale dobra. Hej. Co?
Ależ ty cwany jesteś. Hoj! Hoj! O, pięć żelaza. Eee. Pani, to ty mi tutaj oferujesz. Dzięki za jednego szmaragda. Nie przyda mi się, ale dobra. Będzie... A ty, a pan, a pan coś chce? Z jednego emeralda dostanie, dostanę sześć chlebów. Dzięki. Miły gostek. A co pan tutaj? Pusta mapa. Haja, haja. Nie macie już obrońcy, jestem brutalem. Zabiję go. Dobra, nie, już bez żartów. Mam piec? Nie mam pieca. Który domek będzie mój? Ten będzie mój. Ten jest fajny i... Albo nie, dobra, biorę ten. Um, od teraz on jest mój, więc pa. Jesteśmy tylko ty i ja. Co jest? Drugi golem. Nie wiem, jak to się stało. Ale go zabiłem. Nie wiem, czemu to się stało. Słownie... Tak mi się rozleciały moje rzeczy, że nie wiem. Zabiję cię za to. Nie wiem, jak to się stało. Czekaj, ma, ma, mam żelazo? Mam. To mam, to mam, to mam. O Jezu, o nie, dobra, dokładnie mam. Gdzie ty jesteś? Daj mi dużo. Zginę.
Naprawdę. Tutaj już nigdzie nie wejdziesz. No dobra, nie tak źle może być. A ja muszę, wiecie, co sobie zrobić? Już w końcu ten domek. A ja nie wiem czemu on się odrodził. Ty mój kochany wielbłądzie. Oswój mnie. Jak się oswaja wielbłądy? Ja wiem, co one lubią jeść. Masz, to dla ciebie. Ty, wy nie lubiliście kaktusów? Chodź tu, chodź, chodź, chodź. Idziesz do mojej zagrody. Ty możesz wejść na płotek? On może. Chodź. Tu chodź. O, no. On może na płotek wejść, no. Robi trochę problemów, ale to nie dla mnie problem. No właśnie. Ho. Jesteś od teraz mój. Mój. Chcesz więcej? Nie chcesz kaktusa? Chcesz kaktusa. Chcesz. Czego nie dostaniesz.
No właśnie. Dobra, em... Ja zapomniałem, że ja nagrywam w ogóle. <laughs> Trochę, trochę mi się zapomniało, przepraszam. Jak coś mówiłem dziwnego, to um, wypomn- przypomnijcie mi to w komentarzach. Dobra, on jest nasz teraz nasz. On lubi kaktusy, a my mamy hełm. Jej. Ym, no to tak. Boy. Robimy tak. I robimy tak. I nie wiem jakim cudem, ale mamy. To też chcę. Nie wiem, czy mnie na siekierę stać. Stać mnie na siekierę? Stać mnie na siekierę, to ja chcę siekierę jeszcze. Brawo, my. No to teraz czas stworzyć sobie jakiś... Właśnie skumałem, że nie mam drewna prawie. A jak ja mam zdobyć drewno na środku pustyni? Nie wiem. I czemu ja skraftowałem crafting? Jestem głupi. I dosłownie, jak, jak ja mam tutaj coś zdobyć? <gasps> Sawanna mnie uratuje. Po prostu sawanna mnie uratuje. To jest chyba dla wielbłąda. Co? Co? Okej. Okay. Mam chleb? Gdzie jest szkielet? Ej no, ja... O, heja. Me. Gdzie jest szkielet? Dobra, nie, wracam do domku. Jako. Zrobić trochę jaśniej. O.
Czy ty właśnie wszedłeś mi do domu? Czy... Idź, idź. Witaj. Pa. Wiem, jestem zły, ale no po co mi ja? Właśnie skumałem, że ja właśnie że ja sobie zrobiłem crafting. Nie, to było okropne. Dobra. Wiem, odcinek bez cięć i tutaj chyba kończymy odcinek. W następnym odcinku wyruszamy tam, o tam, Do, na sawannę. O, patrzcie, pająk. Chodź, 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 chodź. Hoj. Ale ja mądry. Hoj. No. E, czekaj, to, nie, to nie jest piramida. Nie, dobra, już, już myślałem. Dobra, nie. Em, tak. Na tym kończymy odcinek, więc widzimy się w następnym odcinku i pa!